Trener Sebastian Klimczyk po meczu sparingowym z Limanovią. Trenerze, kilka słów podsumowania.
Kolejna bardzo wartościowa jednostka sparingowa w naszym wykonaniu z czwartoligowcem. Mieliśmy po raz kolejny okazję odrobić lekcję grania z drużyną na wyższej intensywności, w wyższym tempie i naprawdę mam bardzo dużo powodów do zadowolenia po tym spotkaniu. Pierwsza połowa w naszym wykonaniu była świetna, naprawdę bardzo dobra, mimo że przeciwnik stworzył sobie kilka sytuacji, natomiast były one stwarzane jednak głównie po stałych fragmentach gry. Z mojej perspektywy mówię świetna, dlatego że świetnie budowaliśmy w budowaniu niskim. Bardzo fajnie wychodziło otwarcie gry, więc mimo że tych sytuacji może nie stwarzaliśmy jakoś bardzo dużo, natomiast założenie i cele, które sobie obraliśmy na ten mecz i przede wszystkim rzeczy, które trenowaliśmy podczas tygodnia, były bardzo fajnie wychodziły. Druga połowa, w drugiej połowie mieliśmy natomiast więcej sytuacji strzeleckich. Organizacyjnie wyglądaliśmy już troszkę gorzej. Ilość sytuacji, które stwarzaliśmy, była głównie z ataku szybkiego, więc jest to też kolejny element, który idzie pomalutku w górę. Obrona niska wyglądała średnio. Jest to rzecz, która się tak naprawdę powiela, więc od poniedziałku wchodzimy na duże boisko, więc będzie przestrzeń do pracy. Natomiast podsumowując, finalnie kończymy mecz wynikiem 2-2, tracąc bramkę w ostatniej akcji meczu. Wynik nie jest tutaj rzeczą nadrzędną, ale jednak buduje mental, buduje głowy i biorąc pod uwagę, że w dniu dzisiejszym nie mieliśmy do dyspozycji 9 zawodników, którzy mogliby grać tak naprawdę w podstawowym składzie. Szansę dostała kolejna młodzież z roczników 2-6, z roczników 2007. To naprawdę jedyne, co mogę powiedzieć, to dobra praca.
Ja chcę zgłosić, że tutaj powinienem przynajmniej mieć szansę zadać jakieś pytanie. Nie mam więcej pytań, dziękuję. Przechodzi pan dalej.
<laughs> Dziękuję. Kurde. Znowu.